Hej wszystkim, dzisiaj z odcinkiem będę dzisiaj robić i wykonywać rzeczy, których nienawidzę. Czyli po prostu będę robić aktywności, których naprawdę nienawidzę, których bym nigdy nie zrobiła. A jeśli wam się taki filmik spodoba, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, bo będzie mnie więcej. I bez przedłużania możemy zaczynać. Więc ogólnie ja mam taką rzecz, ja dużo rzeczy nie lubię robić, więc tak. Yy, po prostu musimy to y, teraz y, zrobić. Y, ogólnie nienawidzę, nienawidzę dawać Reksiowi ani pieskowi jeść, ale już moja siostra szybciej ode mnie zrobiła i po prostu już im dała. Na szczęście, bo ja tej czynności naprawdę nie lubię, a muszę to robić. Więc tak, uwaga, pierwszą rzecz będziemy musieli zrobić na dwór, więc muszę y, założyć moje buty, bo jestem u mnie w kapciach i zakładam moje Adidas super, bo to będziemy musieli wykonać na dworze, ja tego naprawdę nienawidzę. Taka chyba najgorsza, nie taka najgorsza, ale tej rzeczy naprawdę nigdy nienawidzę robić. Przechodzę teraz do mojego ogródka i pierwszą czynnością, której nienawidzę robić, jest to, proszę Państwa, nazbieranie trochę czereśni, bo jak wiecie, ja nienawidzę tej czynności, naprawdę nienawidzę. Najbardziej to lubię jeść to, więc po prostu musimy teraz to pozbierać, coś mi się mega, mega nie chce. Postawiam sobie jakąś kamerę, mam nadzieję, że mi nie spadnie, bo leży u mnie na drabinie, więc tak, będziemy teraz to pozbierać. Dobra, właśnie już pozbierałam i zajęło mi to prawie godzinę i nawet dwie, więc tak, yy, pozbieram już, prawie w ogóle nie ma, bo to naprawdę dużo tego zbierałam. O, coś mi jeszcze gryzie. Następną częścią też nie, to, co też nie lubię podlewać, jest to podlewanie w szklarni, ponieważ mojego dziadka w domu teraz nie ma, więc ja muszę to teraz zrobić. Też nie lubię tego robić, bo ja ogólnie tak średnio z tym podlewaniem idzie, ale teraz spróbuję jakąś kamerę postawić. Oła. Spróbuję teraz jakąś kamerę postawić. Mam nadzieję, że będziecie, nie, nie będziecie widzieć tak, tak robię, ale będziecie widzieć. Będę podawać tym opryskiwaczem yy, nasionka. Ja wam pokażę kamerę, żebyście to bardziej dokładnie widzieli. Postaram się. Bo tutaj to mnie takie nasionka. Więc je trzeba podleć, tylko nie mogę ich zalać, tak to ja się tak to tak ciężko to jest. Również wam mówię, ile stopni jest w szklarni. trzydzieści, prawie czterdzieści, tak trzydzieści dziewięć i cztery. W szklarni jest naprawdę mega gorąco, dlatego dzisiaj ubrałam takie spodenki. Więc tak, tego też naprawdę nie lubię robić. Dobra, o, jak to teraz pryska.
Dobra. Podlałam to tak na oko, bo to dobra. I teraz po prostu wszystko podam w tej szklarni i po prostu widzimy się, jak to podleję. Ja tej czynności naprawdę nienawidzę robić. Dobra, kochani, właśnie już podlałam, wszystko tak ładnie wygląda. Teraz nie lubię to robić, czyli jeść truskawki, które to mi się ochotę chociaż jedną, jedną zjem. O, na przykład tutaj jest taka jedna czerwoniutka. Jest truskaweczka. Sobie testuję, bo jeszcze nie jadam takich ogólnie mm, tak za wcześnie. Jeszcze nie dojrzała, ale bardzo dobra jest. O, tu też mamy taką bardziej, bardziej dojrzałą, zobaczcie. Taką już bardziej czerwoną. Mhm. Dobra w miarę. Kolejna. Mhm. Pyszka. No sobie mogę powiedzieć, która godzina jest, bo wam nie mówiłam. jedenasta trzydzieści dziewięć jest ogólnie. A i teraz truskaweczki będę żreć. Nie lubię sadzić, a ja, ja jem to lubię. Bo już nie chcę. Teraz, bo teraz też kolejną rzecz, którą nie lubię robić, czyli danie jeść kurom. Więc chodźcie. Chodźcie. Chodź. Jeszcze jajeczka mamy. Chodźmy tutaj norę. I przyszła pora na zbieranie y, jajek, którego też nie lubię. Mam jajeczka. I ostatnią rzeczą, której nie lubię, jest załadowanie zmywarki. Jak się załadowałam i włączyłam, tego naprawdę nigdy nie lubię. Ładować lubię, ale nie wiem, to tyle, kochani. To chciałam wam pokazać takie w domu. W tym odcinku pojawi się po prostu coś z miasta, więc jeśli wam się taki filmik spodoba, to zostawcie.